Siema, witam w następnym odcinku z Rayman Legends. Rozpoczynając następny obraz z zakumkanej historii Wichry Dziwaczności, tak? Chyba tak. O, i pierwszy fail. Tak na dobry początek. Dobra. Powiedzmy, że to była rozgrzewka. Powiedzmy, że to była rozgrzewka. A teraz normalnie gramy. Chcemy się tam dostać do góry. Jasne, że chcemy. I gramy jako Rayman. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Jakoś mnie nie ciągnie do grania. Ojej. Jeszcze raz. Do grania małakiem. No nie. Dlaczego faile? Dlaczego? No nie. Mam tego dość. Okej, to trzeba zrobić tak. Serio? Nie będę tego komentował. Chcę tam skoczyć do góry. Jest. Jest. I w dodatku wszystko zbieram. Dobrze jest. Stąd też było wejście, ale... To stąd było przed chwilą wejście w lewo. Tam do tej żaby. No nie, dobra. Po prostu tego nie skomentuję. Okej. Tutaj monetka. Bardzo sprytnie schowana. Bardzo. Bardzo. O, małak, ale miło. Okej. Nie, w tą stronę biłem. Ale ja tutaj coś widzę. Świątynia? Świątynia. To była widoczna świątynia. To jest bardzo łatwe. To jest chyba najłatwiejsza świątynia.
Od razu widać, jak to zrobić. Dziękuję, dziękuję za serduszko, które już miałem. I idziemy. Kolejne serduszko. I kolejny małak też. I kolejne zabite żaby. Wow! Okej. Już wiem, jak to zrobić. Aha, tutaj. To sobie odsuniemy. O. Nice. Wow, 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 wow. Nie musisz mi go łaskotać, ja już sobie z nim dałem radę. Prawda, prawda. Chodź. Cyk. No. Jeszcze ta zmiana soundtracku. Takie troll. Tego też sobie ciachniemy. Ja nie chciałem ścinać tej liny, żeby oni lecieli w te kolce, bo miałem lumy za to. O, to akurat zrobiłem głupio. Oj, coś tam będzie, coś czuję. O! Ech. Wiedziałem, wiedziałem. O, źle zebrałem. Trudno. Zebrałem przynajmniej kilka. Cyk, cyk, cyk. To akurat nie jest schowana świątynia. Za bardzo. Tak więc mamy ją. I dajemy jeszcze raz. To też raczej nie jest trudne, no Boże. Chcę sobie zebrać tylko te. Okej. No jak można powiedzieć, że to jest trudna świątynia? To jest chyba jeszcze łatwiejsza od tamtej. Już mamy 500, a od 600 jest złoto, więc aj, staramy się, staramy się.
Okej. Nice. Punkty lecą. Lecimy. Chwila. Aha, już wiem, jak to trzeba zrobić. Halo, dajcie mi się... No. O Boże. Wow. Serio, czyżby tak? No, najwidoczniej. Może i tylko te odgłosy. Ble, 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 cały czas. Dobra, zabity. Małaki, małaki, jaki ilość? Okej, jednego brakuje. O! Jednego. A dobra, było warto. O nie, o nie. Okej, mamy to. Ajajaj, znów krzywo zebrałem. Ale co? I tak 600 mamy już. Więc jest git. Ui. Ting. Trzy pucharki. Przewijamy, bo i tak mamy złoto. Oh yeah. Tyn, tyn. Yeah, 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 yeah. Wichur, nie, nie wichur. Wichr dziwaczności. O, jeszcze uratujemy Aurorę. Ale najpierw zrobimy szybko szczęśliwy los. No, stworzenie. Okej. I zbierzemy szybko nasze plony od zwierzątek. A i najniższe. To słabo. Jakby się król albo królowa trafiła, to by było mega. Okej. Fajny jest ten Rayman, taki niebieski.
Toad Story. Jeszcze uratujemy Aurorę. Idziemy, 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 idziemy. 600 stóp pod ziemią, tak? A, ale wzrokowiec. Całkiem, całkiem ciekawie. Okej, byleby zebrać chociaż trochę. O. Co? Nie chcę tak, nie chcę tak, nie chcę tak, nie chcę tak. Chcę zebrać tego małaka. Jest! Co jak co, ale akurat małaka to ja chcę. Nie potrzebuję złota, ale chcę małaka. Yeah. Tak blisko śmierci. O! Mamy trzy? Mamy trzy. I git. Bardzo szybciutki level. Półtorej minuty zajął, czy dwie. Uwaga. No, złota nie mamy, bo nie mamy 300. Ale mamy Aurorę i mamy... Ale mamy Aurorę i mamy... Mamy trzy małaki. Trzy. Ta wojowniczka księżniczka podświadoma ataku, żeby swoje klasy jeszcze nie. Okej. Spoko. Akurat ta postać pasuje do krainy, w której teraz jesteśmy, dlatego będę nią grać póki co. Póki nie odblokujemy następnej. Ile tych lumów? Cały czas lumy dostajemy. 1000. Już jest prawie 34 tysiące lumów. A to oznacza też, że jest prawie Prawie 40 tysięcy. <laughs> Zamek w chmurach. To będzie następny odcinek. A ja dzięki za oglądanie. Mówię do was ArgoneR. Jeżeli film się spodobał, skomentuj, oceń. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.